Cześć, witajcie, z tej strony Jacob, witam was w kolejnym Roll and Play z Lachem.
No cześć, siemano wszystkim.
No i tradycyjnie kolejny odcineczek dla was specjalnie, bo lubicie to oglądać, to nam się strasznie podoba.
No tak, nagrywa się świetnie, jak wam się ogląda fajnie to...
No, to, to super. No to...
A wiesz co zauważyłem teraz?
No.
Zobacz na, na Arsenalu herb i tam na dole masz Original R.
R. No, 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 no.
Widziałeś to kiedyś?
Widziałem. Ostatnio też ona to... Żaden prawie inny klub tego nie ma. Ciekawi mnie.
Ja to, zauważyłem to dzisiaj.
A nie, nie, Manchester City to ma jeszcze. I... O, Liverpool też ma. United ma jakie duże. <laughs> Nie widziałem.
Jakie duże.
Ci, ci też mają Newcastle.
Dobra, bo będziemy <laughs> sprawdzać cały odcinek.
No dobra.
Dobra.
<laughs> Sunderland chyba też ma. <laughs> Dobra, no to co? Dobra, no to ja już zaczynam. To, to pierwsze ja... Ty mówisz mi stop, co?
Dobra, spoko. To ja się odwracam.
Dobra, uwaga. Ja też się odwracam. Uwaga. Start. Nie, czekaj, stop, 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 bo losowałem drużynę jeszcze raz. Uwaga.
To ja miałem mówić stop. <laughs>
<laughs> Dobra, uwaga, uwaga, start.
Stop. O!
Idealnie.
A tu są jeszcze ligi inne.
Coś, coś mi, coś mi zlagowało przez chwilę, ale się los... Aha, bo tu mam...
A to nic.
Aha, fajnie. No dobra, no to już się nie cieszę w ogóle. Gotowy? trzy, dwa, jeden, start.
Mhm. Stop.
Fuck, ale no, to jest ta druga, nie? No to...
Mogło być gorzej, mogło być lepiej.
Jakbym na Brighton trafił, to by było. Bo Bolton byłby całkiem niezły. No, Wolverhampton, dobra.
O, Wolverhampton ma... O kurde.
Wolver.
No dobra.
Dobra, trzy, dwa, jeden, start.
Aha, jeszcze ty. <laughs> Stop.
Kurde, Ipswich.
Ipswich.
Znowu trzy gwiazdki, no to jest jakiś pech.
No, jeszcze nie trafiliśmy ani raz.
Dobra.
Dobra. No to start.
Stop.
O,
Mexico.
a tu jest Ameryka. Dobra. A jedna liga, okej. No to start. O, czekaj, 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 bo w lewo dałem, nie w prawo. Dobra, start.
Stop. No i patrzcie, znowu trzy na trzy jest.
O! Atlas.
Niesamowite. Atlas chmur. Ja chcę niebieskie stroje.
Dobra, ja chcę tak.
Zobaczmy, zobaczmy, kogo my tu mamy. O, odważnie na trzech napastników grają.
pięć, dwa, dwa, jeden. <laughs> Dobra, jak tak grają.
No to, to im pozwólmy, co? Kurczę, no...
Mam tylko jednego napastnika.
O, ten jest fajny, prawy pomocnik.
Mam szybkiego muzyka. O, dobra. Afroameryka. Sancheza tu ma? A to nie ten Sanchez.
Ej, mam dwóch Sanchezów.
Lewy obrońca, prawy pomocnik, Chris Way.
No powiem ci, że u mnie jakoś tak niezbyt.
No u mnie niestety też, no ale dobra, no co robić, gramy.
Hmm.
Aha, i ustawiliśmy mecz, że jeżeli będzie remis jakimś cudem, się mi udało utrzymać i nie przegrać, to będą karne.
A, powinny być karne.
Jakimś, no. Ale tym razem mam wygrać od razu, zamiar.
A, jest.
I nie, nie ma...
No na live ci się udało.
No na live. <laughs> Wszystko na live mi się udaje, a potem przychodzi co do czego i przegrywam.
Ja mam pecha na live do Jacoba.
<laughs> Pack and play, znaczy te? Eee, pink slipy.
No, ee, pink slipy.
A jaki masz tam nowy? Może.
Oj, nowy właśnie, mm, ten, który złożyłem, który mi się gra chyba najlepiej w FIFA trzynaście w Ultimate.
No.
To jest połączenie Aguero, Balotelliego, Di Natale.
Serio? A co masz tych zawodników tam, czy co?
Tak, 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 wszystkich tam mam. E, jeszcze Kakę sobie w przerwie wpuszczam, bo wtedy to już się nie liczy aż tak ten.
No.
E, I na skrzydełku El Shaarawy, na drugim nie pamiętam, Lamel? Nie.
Ty to ja sobie, ja się... Czekaj. Wczoraj się na twój live wybiorę, jak to, jakkolwiek to brzmi.
<laughs> Dobra. <laughs>
Cóż za przerzut, panowie. My tu śmiechu, śmiechu, a tu się... Nie, co za idiota! Widziałeś te przerzutki?
Ładne były. Ja mam Pinto na bramce. Ale jaja.
A co to, to jest ten?
To mi się skojarzył ten z Barcelony, Pinto.
Nie, myślałem, że ten.
Nie, bo nie ma warkocza. I nie ma czerwonej kartki. Pinto mi się kojarzy z czerwonymi kartkami. Zawsze jak grał Real z Barceloną i zaczęli się przepychać, tam no zawsze Pinto wybiegał.
To zawsze Pinto.
Podbiegł, kogoś tam pchnął albo uderzył, czerwona i tyle. Cały udział w meczu. O, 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 o.
Nie ma.
Pierwszy pograłem wczoraj trochę w czternastkę i tak się przyzwyczaiłem, że wychodzę sam na sam i strzelam finezyjnym.
Tak?
Hmm?
Aż tak? No ja, ja w sumie ja tym financyjnym nie za bardzo grałem. Tak raz mi powiedziałeś, to strzeliłem bramkę. Wtedy jak gadaliśmy, a, a tak to... Nie wiem, nie strzeliłem żadnej takiej ładnej bramki. Jeszcze. Mam nadzieję, że troszkę jakby stonują ten.
No jak nie, to będzie. Uch. No i rzuty wolne z tego, co widziałem, nie?
Trzeba się będzie nauczyć grać na wolno. No to też słyszałem, że rzuty wolne są troszeczkę O P.
Czyżby powrót do zero siedem, rzuty wolne i...
Finezyjne.
Wow, i tych, no właśnie finezyjny to tam było.
Tak?
Tylko no znowu gra wolniejsza za to. To mi się podoba akurat.
No.
Nie ma już tak, że bierzesz najszybszego, biegniesz koło linii i wiesz.
No i to jest właśnie przerąbane, bo nawet taki Błaszczykowski, który jest mega szybki, to nie wiem, kompany przed nim stanie i on się od niego wywróci, nie? Czy nawet jakikolwiek inny wielki.
No w ogóle według ciebie kto jest szybszy, Navas czy Neymar?
Nie, niestety nie umiem ich porównać, bo nie oglądałem nigdy, jak grają.
Ja zawsze myślałem, że Navas jest mega szybki.
Także wiesz. No.
I no jak widziałem, jak grał w lidze hiszpańskiej, to naprawdę Marcelo nie mógł go złapać nigdy. E, I właśnie wczoraj sobie grałem, chyba że to chodzi o to, że biegłem z piłką Navasem, bo normalnie Neymar miał do mnie chyba z dwadzieścia metrów straty, dogonił mnie, jeszcze mi wziął piłkę.
No. No pewnie jest tak, że wiesz, że piłka trochę jednak zwalnia, znaczy zwalnia przed tego zawodnika.
Także tak... Mhm.
Przynajmniej tak mi się wydaje. Patrz.
O!
No proszę, proszę.
To...
Co za... A, matko boska.
Oho, ho! Jak przyjął. Co on robi?
Różowy bramkarz broni na szczęście.
<laughs> Różowy. Dobra, i to jest go. O nie.
Ale gdzie tam... Kocha...
Właśnie w ogóle zauważyłem, że główki są O P też.
No, strasznie dużo strzelam z główki. Zresztą Neymar mi strzela z główki strasznie dużo.
<laughs> Ja w ogóle tym Lewandowskim najwięcej z główki właśnie strzelałem. Ogólnie Borussią mi się grało chyba najlepiej.
<laughs> Czy jest taka wkręta do bramki teraz?
Nie. <laughs> Poproszę bez.
To był lob za, lob za sto.
<laughs>
Dobra, Emanuel, proszę, zrób coś.
O.
O, proszę. Nie, jak zawsze. Zawsze tak kończę. Typowe. Balonos.
No oj, oj, oj.
Pięknie, pięknie. Ale dzisiaj, panowie, czuję moc. Czuję moc, trzeba to wykorzystać. Patrzcie.
Do bramkarza. Dwóch poległo. Jest, wstał. <laughs> Klatą.
Super!
Taka.
Zaraz dostaniesz kosę.
To ja skra... Nie, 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 nie. Dobra. Ten znowu tak przyjmuje po rusku. W ogóle nie mogę się przyzwyczaić też w czternastce do tego, że jak nacisnę sprint, to on tak sobie tą piłkę wysuwa za pierwszym razem.
W ogóle, no, czy jest zupełnie inne sterowanie moim zdaniem niż...
Hmm? Będę się musiał przyzwyczaić, bo tutaj naciskasz sprint i biegniesz sobie koło gościa.
No.
A wtedy jak naciśniesz w złym momencie, to on ci odbiera piłkę i...
O!
Nie ma!
Panie sędzio, no bez...
Kto tu miał kosę dostać?
Nie, nie, nie. Co?
<laughs> Ja miałem kosę dostać.
Zaraz, no jak będzie sam na sam, to dostaniesz.
Panie sędzio!
Leżeć.
<laughs> Wszyscy taka chwila ciszy na sędziego, nie?
<laughs> Dobra, no.
No przecież ty mnie blokujesz tak, że to jest nie...
Taką no. taktykę mają, ja im nie zmieniałem.
A, super kosa mi wyszła, na kolana poleciał mój zawodnik.
<laughs> Czekaj, ten jest dobry. Widzę w nim potencjał. Masz potencjał. Dobra.
Co to było, nie?
Co to było? Santana. Ej, ten twój bramkarz to jakiś siatkarz jest chyba.
Pięknie. On woli odbijać niż grać.
Libero masz na bramce, dlatego różowy taki.
O, popatrzcie, popatrzcie. Popatrz na tą akcję. Widzisz Murraya? Widzisz go? Bo już go nie widzisz.
Murray, Murray.
Bo już go nie widzisz. A no czemu nie jest zwinny?
Czemu nie jest zwin? Nie wiem.
Kurczę, bo ja tak chciałem zgiąć do boku, a ten mi bie biec zaczyna tam gdzieś. A to była ładna akcja, jakby mi to wyszło.
Aj, to było.
A to jakoś mało strzałów oddajemy tym razem.
Mało bramek. A pewnie.
<laughs>
Ty to właśnie mówiłeś, że poprawili chyba ruletkę.
No, no, ruletka jest poprawiona. O nie. Jest pięknie.
Kurde, nie przyjął. Góra. Tu, tu, tu tak ładnie ucieka. No, o tu, tu, tu. O właśnie. Dzięki.
Dzięki.
<laughs> Czekaj. Nie tak to miało wyglądać.
No, ups, tam chyba będzie żółta kartka. Żółty kartonik.
No i ten tak ucieka ciągle.
Jest, przepięknie. No. No właśnie, nareszcie.
To!
<laughs>
Ja nie chciałem. Dobra.
Jak go rozklepali.
Dziadka zagrali. No.
A i lepsza klepa jest, nie wiem, czy też tak uważasz w FIFA czternaście.
Tak, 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 tak.
To lepiej się akcję skleja.
True.
Jak jeszcze tak usuną takie błędy drobne, to będzie już w ogóle super! A, nie zdążyłem.
Nie no, myślę, że to poprawią wszystko. No.
Nie, no to też mi się tak wydaje, że to jest ładnie, ładnie na pokazanie, o co im chodziło, no i teraz...
Ta fizyka mi się podoba. Powiem ci, że jest okej.
No mi też, mi też. Choć piłka, załóżmy, nie wiem, czy widziałeś, ale przyspieszyła. Nie zwalnia już na trawie, tak jak wcześniej miało to miejsce. Tylko biegnie praktycznie jak na śniegu. O, tak to porównam. W FIFA trzynaście. No, serio.
Seriously. O, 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 o. Ojoj. A to i tak za głęboko. Chociaż... A kurczę.
Nie, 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 nie. Co rożny po tym, że uderzyłeś go. Jeżeli teraz tracę bramkę po tym jakże niefortunnej decyzji sędziego. Dobrze.
<laughs> Jakże niefortunne.
No nie, no on mu tu zagra i...
Dobrze?
Przepchaj się, przepchaj się.
Dobrze, biegnij tam!
Czemu się... Oj.
<laughs> Co? Oj.
Dobrze. <laughs> Już się bałem, że mi to przejmiesz.
O nie, o nie, o nie, o nie.
Trochę ryzykowałem.
Dobrze. Ten jest szybki.
Najbardziej to mi się podoba to, że Ultimate się już nie różni tak od zwykłego trybu. Będzie sobie można na spokojnie grać tu i tu.
No, nie wiem się.
Nie tak, że pograsz Ultimate'a, to nie będziesz...
Znaczy, powiem, ja czasem lubiłem to szybsze.
Ha.
Jo, nie wyjdzie mi to nigdy, nie?
No, raz ci wyszło i tyle.
No, patrzcie, czemu ci nie biegną? Ale to mi w Ultimate wyszło, nie? Nie, gdzie?
Nie, nie, no w Roll and Play ci to wyszło. Chociaż?
Nie, w Ultimate. Co za idiota.
Ale przywalił. W Ultimate to było?
Tak, w Roll and Playu naszym.
Wow.
E, w Pack and Playu. Tylko z tym specjalnym.
A to... A, nie. A to nie było w Pink Slipach?
Mm, a... Nie, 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 nie.
Nie, mi się to wydaje, że to było w Roll and Play, nie wiem dlaczego. Dobrze.
Finezyjny. Nie, mi się wydaje, nie, przecież... Ta? Nie. Albo możliwe?
Wydaje mi się, że w Roll and Play.
Możliwe, może, może masz rację.
O!
No popatrzcie, no nie wpada, no nie wpada. Nie ma się co oszukiwać.
Bo tu jest Pinto.
Pinto.
Wejdź.
Pięknie.
O ty. W ogóle podoba mi się odbiór piłki, tak do końca. Wow.
O. I lepiej przyjmują, jeżeli chodzi o... Co za... Ile, ile miał holować miał tą piłkę? Nie wiem, czy zauważyłeś, ale już teraz, jeżeli jest długa piłka i masz zawodnika na dobieg, to on nie, nie, nie zatrzymuje się przyjmując piłkę, tylko potrafi to przyjąć w biegu, nie? Fajnie, tak płynnie.
A zauważyłeś, że... O!
Nie, nie. Jest.
<laughs> Ale uderzył. E, ja zauważyłem coś takiego, że jak biegniesz sprintem, tutaj robiłem na przykład tak, że puszczałem sobie na tą ułamek sekundy sprint i uderzałem e, z...
No.
Wow. Tym takim mocnym strzałem, nie? To z kontrolą tempa.
O, ja też, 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 no i ten, a tutaj nie wiem.
Tak by się zatrzymywał, nie? No, na to taki ułamek sekundy jakby zwolnił i wtedy mi obrońca dogania często.
No, no. Jest. A mi, i, i załóżmy, ja teraz mam tak, że jak biegnę i nacisnę, jak jest załóżmy piłka w najwyższym punkcie, nie? I że chcę mocny strzał, to on mi gubi piłkę, jakby od, odsysa się od piłki, nie wiem, czy jak to nazwać.
Mhm.
Że wiesz, e...
Traci kontrolę tak trochę.
no nie, jakby, bo on jest normalnie przyczepiony tak do piłki, że wie, że ma iść za piłką. Jejku.
O, Santana z główki w końcu.
Wie, że ma iść za piłką, nie? A ten, a teraz jest tak, że jak naciskam, znaczy w tej w trzynastce też to teoretycznie jest, ale nie aż tak widoczne, no. Przynajmniej tak mi się wydawało.
Nie no, kwestia przyzwyczajenia wszystko.
No.
Oj. Ała, ej.
No proszę was, ej. Karne chociażby.
<laughs> O, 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 przelobuj go.
Nie ma.
A, dobra.
Coś wymyślił Jacob? O, dobrze wymyśliłeś, świetnie.
No, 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 nie, nie, nie.
Co ty?
Co tu się dzieje? Oh. Jakie wi- no weź, co ty dałeś, super ofensywny? Oh. Jest.
No po prostu nie wiem, co tu się dzieje.
Znowu się zaczyna taki ten. O, o. O, tak. O. Nie tak to miało wyglądać, ale...
O, jaka bluta.
Ładna, ładna akcja.
No.
<laughs> Fartem, bo fartem.
Dobra, panowie. Nie ma co zwlekać. Do przodu wszyscy. Ale...
Jeszcze bym kosę zaliczył.
Ja, ja. Jest.
Nie!
Jest.
Jak on to lo... O, jeszcze raz. Tam spalisz, tu też spalisz. Spaliłeś. Spaliłeś. Musiałeś spalić. Jest!
Nie! Nie spaliłem, nic nie spaliłem.
O, ej, weź tego różowego. <laughs> Eee, wyjazd! Nie!
Jest! Jest!
O.
Jest! Jest!
Chambers. Co tu się działo? Mój tu leżał. I we dwóch skoczyli do niego.
Jak ten bramkarz się rzucił twój, popatrz się. Ale piękna akcja jest, jest. Haha. Jacob powraca. E, teraz super ofensywny znosimy, wysoki pressing znosimy. <laughs>
Jeszcze tu wpadnie.
e, gra z kontry. Jakbyś mi teraz... Ej, Lachu.
To!
Jest. Jest.
No kurde. Kończ to, panie. No, dobra.
Ja.
Ale mecz.
Ale mecz.
No i co teraz rzeczywiście będzie? Koniec meczu.
Nie wiem, zobaczymy.
O! I co, karne czy...
A, no to... Nie no, dogrywka, dogrywka i rzuty karne.
A nie ma karnych. No dobra, i karne.
No i walka dalej trwa, jeden jeden.
Jednak to prawda. I...
No jasne, że prawda.
Nie, bo nie wiedziałem, czy na sto procent to jest... Tak?
Ale końcówka w ogóle, matko.
No. Udało się przycisnąć.
No, ej, kard...
No!
wolny, dobra.
A tutaj, dobra. Już myślałem, że tak blisko w tam.
trzydzieści metrów. A, wow, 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 źle to zrobiłem trochę. <laughs> Tak obieg fajnie z drugiej strony. O, o.
Dobra. Czopra. Nie wiem, czy to ty, ale pięknie przyjąłeś.
Nie, Czopra to ty. Aha, kurde, <laughs> chodziło mi o, chodziło mi o to, że twój zawodnik.
Co?
Myślałem, że się mnie pytasz, czy to mój, czy twój.
O, ty mi ściągnąłeś to z nogi.
A co? No, tutaj pięknie.
O, o.
To chyba za mocno. O!
Jest, jest. Nie, to było przewidywalne, prawda?
Mhm.
<laughs>
<laughs> Nie będę kłamał. O, ale poszedł.
Jest, dobra. Co za debile.
Pięknie, pięknie, pięknie. Walcz do końca. To jest taki mecz walki, po prostu tu jest.
No.
No gdzie?
<laughs>
To bramkarze.
Na spokojnie.
Pora na tiki-takę. No dobra.
Dobra.
Może nie tym klubem. No ej, no a wiesz, że ja nacis... What?
Co tu się... Jakim cudem? Nie. Co naciskałeś?
No właśnie odbiór i wiedziałem, że to zrobisz i nie zdążyłem.
<laughs>
Kurde. Puść. Puść to.
Nie. Jest.
Ja!
Jest. Wszystko tylko nie lob.
Inaczej by to nie weszło. Ej, tego już nie wiedziałem, jak tu wchodzą na murawę.
No. Nie?
Nie no, dopiero rok gram w FIFA. <laughs> Trzynastkę, już koniec trzynastki, ja dzisiaj odkrywam nowe rzeczy.
Panowie, wszyscy do przodu. Nie ma co.
Okej. Paul.
Pa, walcz tam. No.
Nie zagram tam. <laughs>
Ale tu zagrasz.
Dawaj. O nie. Do linii, tak jest.
Nie, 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 nie.
Finezy... O Jezu, to nie...
Nie!
Nie, to...
Spalony!
Nie!
Tak!
Ale ile? Ojej, dużo.
O, no to wiesz.
Finezyjny. <laughs> Ledwo zło.
Co się dzieje w tym spotkaniu, no? O, oj, oj, oj.
Wiedziałem, że mi tam stoisz.
Nie bałeś się trochę?
Bałem. Ale lepsze to niż odda... podarowanie ci piłki.
Daj, oddaj. To było ryzyko, bo jak tutaj bym nie trafił. O nie.
Fa.
Dobra, i what now, że tak powiem.
Tak wiedziałem, że to zrobisz.
Kurde no. Bo ja szukam, szukam, szukam i nie mogę znaleźć komu podać. Oni tak się jakoś...
O, super. Jest. Jest. Przez przypadek to zablokowałem akurat. Ale wyszło jak miało, więc...
Pięć minut do końca.
Carson jest szybki.
O, o. Co? O, fucking.
Czujesz, jakby to strzelił?
<laughs> Wolę nie, nie czuć.
Bramka życia?
Byś mnie załatwił, kurde, na koniec sto dziewiętnastej. Chociaż jeszcze. Dobra.
Ale...
sto dziewiętnasta już. To teraz można strzelać. <laughs> No, aj, aj, aj.
A, dla ciebie. Czemu?
Proszę. What?
Dobra, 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 dobra. Panowie, jeszcze jedna akcja.
Koniec.
Ja, karne. Uff. Ale mecz trwa.
Tego już tak dawno nie było.
Gdzie się rzucasz? W prawo, lewo?
Prawo, jak zawsze. No mówiłem, że prawo. To... <laughs> Nie mogę.
Jest!
A. Kurde. Dobra. Tam chciałem pierwszy, kurde.
<laughs> Tam, tam chciałem.
Tak zawsze jest. <laughs>
No.
O fuck, ale nie trafiłem w zielony punkcik.
O, poleciała.
Jak Sergio. Aj, nie mogę teraz wyczuć. Hmm.
Ale no czemu nie wyciągnąłeś tej ręki?
<laughs> O.
Jest.
O, tam chciałem!
<laughs> Tak chciałem.
No i tam się rzucił, no kurde, a dlaczego do góry nie podniósł?
Loch, widziałeś? Lach tam był. Loch.
Widziałem. I see.
O, kurczę.
Ah! Uwielbiam to. No ale teraz. O! Takie bu na trybunach.
No.
What now? What now?
Nie, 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 nie.
<laughs> To też tak wibruje ten?
<laughs> No. Dawaj, nie strzelisz tego.
Dobra. Oh fuck.
Nie strzelisz tego. Nie strzelisz, to wygrałem?
O, jest.
Nie! Jakim cudem tego nie obronił? Przerzuciłem się w dobrym kierunku.
Ojej, jakie no. Dobra. Dobra. Prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo. A ciul. Jest! Jest! <laughs> Ale mecz.
Super.
A jeszcze?
Super. No jeszcze, jeszcze. A co ty myślałeś, że wygrałeś?
No, <laughs> naprawdę.
Nie ma.
Jest!
Przecież chciałem... Nie, dałem do góry, what the fuck? Wiedziałem, że zostaniesz, dałem do góry, on mi się rzucił, idiota jeden.
<laughs>
Jaki debil.
Jaki mecz. O fuck, aż się spociłem normalnie, bym grał ja.
Gratulacje. <laughs> A, dobra, no dziękujemy wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że się mecz podobał.
Dzięki również. No i co, zapraszamy na rewanż.
I nasz, tak, na szesnastą do Lacha, tam będzie rewanżyk.
O fuck.
<laughs> Na razie.
Na razie.